Rozpoczynamy spotkanie Piłkarze Szczecin LWA Lublin. Piłkarze zdobywcy Pucharu Polski w roku 2021, w roku 2022. A w tym roku, tak jak pisaliśmy z Adrianem, Adrian planuje właśnie skupić się z ekipą na eliminacjach Mistrzostw Polski. Tutaj już pokaz siły Adriana właśnie Skorba. Od razu w pierwszej akcji, kiedy jak od ściany odbił się od niego jeden z zawodników ekipy z Lublina.
Panie sędzia, bo nie widzimy.
Adrian Skorb dzisiaj w całkiem nowym, całkiem niecodziennym, przepraszam, składzie.
No i może, Kamil, rozpoczniemy od przedstawienia obu ekip, rozpoczynając od gospodarzy w tym spotkaniu, piłkarze Szczecin w białych koszulkach.
No i Adrian Skorb, ale to za chwilę, bo Adrian Skorb otwiera wynik tego spotkania.
No ale mamy bramkę.
Piłkarze Szczecin 1, LWA Lublin 0.
No i to właśnie z dziesiątką Adrian Skorb rozpoczyna nam tutaj listę zawodników piłkarzy ze Szczecina z dziesiątką właśnie wspomniany Adrian, jedynka Oskar Rechcigel, dziewiątka Witold
No i Adrian Skorb, ale to za...
Czwórka Radosław Cyburt, 77 Mariusz Bedliński, 17 Adam Ładziak, siódemka Kamil Fryszka, ósemka Łukasz Kubicki, 14 Dominik Siwiec.
Tak jak rozmawiałem jeszcze z Adrianem przed tym spotkaniem, to powiedział mi, że w jego składzie właśnie zabraknie zawodnika z dziewiątką Witolda Klema i 17 Adama Ładziaka. Z tego, co tutaj obserwujemy, mają jednego zawodnika na zmianę, którym aktualnie jest Kamil Fryszka, którego myślę nie trzeba nikomu przedstawiać. A LWA Lublin w następującym składzie: jedynka Kamil Kądziołka, 16 Łukasz Kozak, 7 Waldemar Kocyła, 31 Krzysztof Woźniak, piątka Paweł Gryta, 9 Marcin Szydłowski, 12 Ireneusz Kuzioła, 93 Przemysław Kłosowski, 84 Jacek Bojanowski, 6 Wojciech Skoczylas, 55 Marcin Pszenniak i 77 Andrzej John.
Przy piłce teraz długo utrzymują się piłkarze. Skorp za ostatniego. Zagrywa ładnie. Tutaj do zawodnika na prawo. Taki mały, zwinny, szybki. Krótkie prowadzenie piłki Dominik Siwiec. Może tutaj sporo namieszać w szeregach LWA Lublin. A teraz ucierpiał nam jeden zawodnik. No i mamy króciutką przerwę.
Adrian Skorp teraz przytula Dominika Siwca z 14. Jak ojciec syna tłumaczy mu, jaki ma pomysł na ten stały fragment gry. No i zobaczymy, zawodnik z Lublina już na nogach. Wszystko na szczęście jest ok, możemy kontynuować. Skorp wbiegł w pole karne, bez najmniejszych problemów, nikt go nie zatrzymał. Dominik Siwiec kręci, obraca się, wystawia do Skorba. Skorb jeszcze na lewo do Łukasza Kubickiego, ale piłka gdzieś opuściła plac gry.
Ekipa z Lublina teraz z autu. Na lewo, na spokojnie. Teraz takie zastanawiający wybór jednego z zawodników w czarnych strojach. No, wydaje mi się, że niepotrzebna była taka próba uderzenia z dystansu. Gdzieś tam marne szanse, żeby takie uderzenie zaskoczyło bramkarza. O i piłkarze już ruszają w swojej kolejnej akcji z 14. Dominik Siwiec, Dominik Siwiec, o i boczna siatka.
Wow. Wow, brawo Dominik, ale tylko boczna siatka. No nie mają pomysłu w ogóle gracze z Lublina na to, jak w jakikolwiek sposób mogą zagrozić ekipie piłkarzy Szczecin.
Wow, brawo Dominik, ale
Łukasz Kubicki tam próbował dryblować na lewej stronie, ale piłka mu uciekła i właśnie z autu rozpocznie Mariusz Bedliński.
Siwiec do Skorba. Teraz uderzenie lewą nogą grającego z siódemką Kamila Fryszkę, który dopiero przed momentem pojawił się na boisku, jeszcze musi tutaj podregulować troszeczkę celownik. 5,5 minuty pierwszej części gry za nami. Piłkarze Szczecin prowadzą 1-0 z LWA Lublin. Adrian Skorb już napędza kolejny atak swojego zespołu. Fryszka. Mam wrażenie, że teraz troszkę nie zrozumieli się wspólnie z Dominikiem Siwcem, no bo gdzieś tam chyba to zagranie było kierowane do niego, no ale on w zupełnie innym miejscu. No i mamy akcję ekipy LWA. Siwiec. Siwiec przejmuje piłkę, zagrywa na prawo do Fryszki. Ten tutaj wzdłuż bramki, no jednak oznaczony numerem 8 Łukasz Kubicki nie był w stanie zapakować piłki do pustej bramki. No i wynik cały czas taki sam, niezmienny.
No a po tym meczu zapraszamy na mecz ekipy Bartis Toruń kontra The Blues Zakopane. Kto zagra w Bartiście, kogo możemy się spodziewać na murawie, tego dowiemy się za 15 minut. Nie wiem, Mateusz, czy gracze LWA Lublin w ogóle oddali jakiś celny strzał na bramkę Oskara Rechcigla.
No póki co stalowa defensywa ekipy ze Szczecina. Grają swoje, grają piłką. Zaskakuje zawodników LWA. Na pewno bardzo szybki z piłką Dominik Siwiec. No i mają spore problemy zawodnicy LWA Lublin, aby gdzieś wejść w ten mecz i pokazać swoje umiejętności.
Kamil Fryszka tutaj swoim doświadczeniem spowodował przewinienie u zawodników z Lublina. Fryszka do środka, ale cały czas Kamil Fryszka wykłada piłkę do pustej bramki. Mariusz Bedliński z prawej nogi bez najmniejszych problemów umieszcza piłkę w bramce. Piłkarze 2, LWA Lublin 0.
Piłkarze, tak jak już wspomniałeś wcześniej, z jednym zawodnikiem na zmianę. Na pewno cel w zespole jest tylko jeden, a mianowicie otrzymać bilet do Wrocławia. No i tutaj muszą grać z głową zawodnicy ze Szczecina. Mają teraz wynik. Mogą gdzieś tutaj poszanować piłkę, a rywale niech po prostu za nimi biegają. Skorb. Ładnie teraz ruszył z piłką Adrian Skorb do Siwca na prawo, ten takim szybkim dryblingiem, jedna, prawa, lewa noga, ależ teraz Dominik Siwiec zrobił sobie rajd niczym w Formule 1 pomiędzy zawodnikami LWA Lublin. No, zabrakło tylko tak naprawdę wykończenia w tej akcji. No ale no naprawdę jesteśmy oboje, Kamil, pod wrażeniem tego zawodnika. No i on jest na pewno cenną wartością w ekipie piłkarzy Szczecin.
Ostatnia minutka i zawodnicy udają się na łyk wody. Zaraz Oskar Rechcigel rozpocznie, napędzi kolejny atak zespołu ze Szczecina. Fryszka, dalekie zagranie w pole karne. Uderzenie Radosława Cyburta, ale broni golkiper LWA Lublin Kamil Kądziołka. No i rzut rożny dla graczy z północy Polski.
15 sekund. Piłka pod nogami Richcigla, teraz ten do Skorba, który na lewej stronie utrzymał piłkę w boisku. Adrian Skorb do partnera, tutaj próbował takim lobikiem w pole karne wstrzelić piłkę. To jednak nie wyszło i po raz kolejny Skorb uderza mocno, tam chyba w słupek piłka uderzyła. No i wraca pod nogi szczecińskich piłkarzy. Uderzenie. Jeszcze jedno. Ale tu już mamy parę sekund powyżej regulaminowego czasu gry przewidzianego na pierwszą część spotkania. No i sędzia lada moment będzie kończył tą część gry. Fryszka rozciąga teraz. No i tak jak wspomniałem chwilę wcześniej, kończymy pierwszą część spotkania i wracamy do Państwa za moment.
Rozpoczynamy drugą część spotkania, właściwie to wracamy do Was z komentarzem. 3 minutki drugiej połowy już za nami. No i piłkarze teraz mieli sytuację z rzutu wolnego. I teraz gdzieś tam zabrakło troszeczkę zawodnikom LWA Lublin, aby opanować to dalekie podanie. No i Rich Ziegel już z piłką we własnym polu karnym już rozpoczyna. Skorp cały czas holuje piłkę spokojnie, piłkarze mają wynik na raz. Skorp jednego zawodnika minął, podaje do partnera na lewo, pokazuje się w środku Adrian Skorp. Bardzo dobre uderzenie z lewej nogi. Ładnie rozegrali to zawodnicy piłkarzy na jeden kontakt. Zagrał Adrian, pokazał się w środku, uderzył z pierwszej piłki z krótkiej nóżki, no i mieliśmy tutaj zagrożenie i bramka dla piłkarzy 3-0. Prawą stroną ruszył jeden z zawodników ze Szczecina, zagrał na długi słupek, a tam gracz z numerem 8 Łukasz Kubicki dołożył tylko nóżkę. No i mamy 3-0. Ekipie LWA Lublin kończy się powoli czas na odrabianie strat. No i chyba już w tym spotkaniu nic nie zrobią. Teraz nieładny faul ze strony Dominika Siwca, którego tutaj chwaliliśmy w pierwszej części gry.
Mocno tutaj ucierpiał jeden z zawodników LWA Lublin. No, nieprzyjemna sytuacja. No już tutaj pomoc medyczna pędzi. No a my, gdy tylko będzie możliwe wznowienie gry, wracamy do Państwa. Już wracamy. Zawodnik, który ucierpiał w tym starciu, bezpiecznie poza boiskiem. Jest mu udzielana pomoc medyczna, a my już wracamy do tego spotkania. 3,5 minuty do końca. Piwkarze prowadzą 3-0. No i ekipa LWA bezradna w tym spotkaniu. A piwkarze zwyciężyli dwa ostatnie turnieje Fortuna Pucharu Polski. No dzisiaj walczą o bilet do Wrocławia na mistrzostwa, o top 16, ale na pewno gdzieś tam ten puchar, te trzecie z rzędu zdobycie tego pucharu gdzieś tam na pewno chodzi im po głowie, ale nie tylko oni mają chrapkę, aby zwyciężyć na Fortunie. Sędzia wskazuje piłkę dla piwkarzy, rzut rożny, zagranie do środka, wybija jeden z zawodników w czarnych strojach, już Siwiec rozpoczyna. Na prawo Fryszka. Teraz takie nieporozumienie delikatne pomiędzy zawodnikami piwkarzy. Nie dochodzi do celu to podanie. No i od bramki golkiper LWA Lublin. Dalekie zagranie. Gdzieś tam bardzo trudno będą mieli z rosłymi obrońcami piwkarzy. Ładnie teraz piętą do Adriana Skorba. Gdzieś tam jeszcze przejął tą piłkę po drodze Dominik Siwiec. Richcigel na prawo do Fryszki. Piętą do Siwca. Mariusz Bedliński. Fryszka. Fryszka na lewej nodze do Siwca. Ten ma dużo miejsca. Siwiec schodzi na lewą nogę. No i gdzieś tam zablokowane to uderzenie Muszą od nowa budować swoją akcję zawodnicy w białych strojach. Po raz kolejny Siwiec. Bedliński. Niedokładnie Bedliński do kolegi. No i przejmuje teraz ekipa piwkarzy. Piłka do Adriana Skorba. Ten do środka, do kolegi. Broni kapitalnie bramkarz. No nie wykorzystał praktycznie stuprocentowej okazji Łukasz Kubicki, a mógł już zamknąć to spotkanie. Mielibyśmy 4-0, ależ bramka teraz. Zawodnik z numerem 8, Łukasz Kubicki, kapitalnie z woleja od poprzeczki. No i tutaj absolutnie nie miał bramkarz nic do powiedzenia, nawet nie zdążył zareagować. Minuta do końca. Nic złego dla piwkarzy już się tutaj nie stanie. Dobrze tutaj wchodzą w ten turniej zawodnicy ze Szczecina. Pół minuty na zegarze. Kolejna akcja i mamy jeszcze jedną bramkę. Dolny róg w sam narożnik uderzył grający z numerem 4 Radosław Cyburt. Piwkarze 5, LWA Lublin 0. Ostatnie 10 sekund tego spotkania na boisku numer 1. Jeszcze dalekie zagranie na Grichcigel pewnie łapie. Minęła nam właśnie 20 minuta tego spotkania. Pan sędzia za moment zakończy nam ten mecz. A już tutaj nie ma o co grać. Nic więcej się nie wydarzy. Koniec spotkania. Piwkarze 0. Piwkarze Szczecin zwyciężają 5-0 i zapisują 3 punkty na swoim koncie. A kolejne spotkanie już za chwilę i zapraszamy na nie po krótkiej przerwie.